Szczęść Boże, witamy Was w siódmym dniu, kontynuując formację piątego tygodnia. Mamy dzisiaj taki dzień podsumowania tych wszystkich dni, które były wcześniej. Czyli mieliśmy takie charakterystyczne punkty: rozwijanie siebie w wierze oczywiście, modlitwa, rozeznanie, praca, intelekt, zdobywanie mądrości, wola, posłuszeństwo Bogu i uczucia i kierowanie sobą. Postaramy się dzisiaj pokrótce podsumować te wszystkie dni, do czego nas zaprowadzają wszystkie poprzednie poruszane zagadnienia. Znowu możemy wyszczególnić trzy podstawowe założenia. Uczymy się pożytecznych rzeczy, dzielimy się tym, czego się nauczyliśmy, tymi umiejętnościami i przez to możemy duchowo wzrastać. I temu służy właśnie ten piąty tydzień w wyrobieniu sobie takiej odpowiedzialności za nasz rozwój poprzez poszczególne elementy pracy nad sobą, nad swoimi uczuciami. Możemy nabywać nowe umiejętności, możemy je doskonalić, yy, możemy się nimi dzielić i przez to będziemy duchowo wzrastali. Oczywiście dzielenie się tymi umiejętnościami, tym, czego się sami nauczymy, musi odbywać się w kluczu formacji, czyli nie możemy mówić o chociażby zawodach, które no być może kogoś też podniosą, ale są to rzeczy związane z naszą, z form-, z naszą formacją, naszym duchowym rozwojem. Uczenie się pożytecznych rzeczy. Co możemy powiedzieć na ten temat?
Uczenie się pożytecznych rzeczy celem y, rozwijania wspólnoty,
I naszej generalnie, tak, tak, no to związane jest z dzieleniem się z innymi, rozwijania naszej wspólnoty i wzrastania nas, nas samych.
dzielenia się z innymi.
Wiadomo, że tak jak byliśmy dziećmi, być może czasami nie chciało nam się uczyć, nie chciało nam się podoływać jakimś obowiązkom, natomiast musimy mieć świadomość, że w obecnym naszym rozwoju i w naszym życiu takie rzeczy, które się pojawiają, które mają służyć rozwojowi wspólnoty, mają rozwo- służyć rozwojowi nas samych, są to rzeczy, których po prostu nie możemy pominąć. My musimy cały czas wzrastać, cały czas musimy uczyć się, cały czas musimy przyjmować tą wiedzę przekazywaną nam, żebyśmy mogli ją później wykorzystywać.
Chodzi o uczestnictwo w kursach, między innymi Szkoły Nowej Ewangelizacji, bądź w konferencjach, czytanie, wydaje mi się, mądrych książek, które też towarzyszą naszej formacji.
Co jeszcze?
Ja zacytuję, tutaj mamy odniesienie do drugiego listu do Tymoteusza, drugi rozdział, piętnasty werset. Przeto, bracia, trwajcie niewzruszenie i trzymajcie się tradycji, o których zostaliście pouczeni, bądź żywym słowem, bądź za pośrednictwem naszego listu. Więc albo żywimy się żywym słowem przekazywanym, albo tak jak Kasia powiedziała, to może być, no tutaj jest list powołany, ale to może być forma książki, forma konferencji, więc cały czas trwamy w tym, yy, ucząc się. To wszystko, co przyjmujemy, co przyjmujemy rozumem, co przyjmujemy sercem, zacznie nas pracować i to będzie służyło efektywniejszej służbie dla Pana i dla, i dla wspólnoty.
Drugi temat, dzielenie się umiejętnościami. No to już omówiłeś.
Jeszcze, jeszcze, ale jeszcze jedną rzecz tylko <clears throat> chciałbym powiedzieć, że nie możemy sobie wyznaczać jakichś takich bardzo wąskich ram. Uczymy się odtąd dotąd. Dajmy wolność naszemu sercu. Duch Święty będzie na pewno działał tak, jak będzie chciał i na pewno będzie coraz bardziej poszerzał nasze granice. Zobaczycie, że to jest coś, co się w którymś momencie zacznie samo dziać w waszym życiu. Te treści będą do was trafiały i w zasadzie w każdej, w każdej dziedzinie i w każdym aspekcie waszego życia będziecie je mogli zauważać.
Już się cieszymy, że niektórzy z naszej wspólnoty się formują poza tym, co my proponujemy. Tu pozdrowienia dla Lucyny, która uczestniczy w studium biblijnym.
Mhm.
Bardzo się z tego cieszymy i właśnie o takie rzeczy nam chodzi.
Między innymi, bo to może być też, słuchajcie, no trzeba wspomnieć o innych członkach naszej wspólnoty, którzy z dużym zaangażowaniem też przekazujemy sobie różne pozycje książkowe i czytamy je, więc to jest też na pewno forma nauki. Żeby nie było tak, że tylko Lucyna się <laughs> formuje poza tym. Wszyscy staramy, wszyscy staramy się wzrastać.
Duchowe wzrastanie.
Dzielenie się umiejętnościami. Tutaj znowu mamy odniesienie do dziejów apostolskich. To jest dwudziesty trzeci rozdział, jedenasty werset. Ja już go tutaj przeczytam wam szybciutko. Następnej nocy ukazał mu się Pan. Odwagi, powiedział. Trzeba bowiem, żebyś i w Rzymie zaświadczył o mnie, tak jak dawałeś o mnie świadectwo w Jeruzalem. Czym jest dzielenie się? Dzielenie się to jest dawanie świadectwa o tym, czego się nauczyliśmy, czego doświadczyliśmy, w czym wzrastaliśmy, więc przekazywanie innym tego, co jest naszym, yy, naszym doświadczeniem.
Tutaj dzielenie się też można rozszerzyć na dawanie. Najcenniejszą sprawą, rzeczą, którą mamy w naszym życiu, to jest czas. Jeżeli potrafimy komuś poświęcić swój czas, to naprawdę bardzo dużo. Dzielenie się też tutaj jest pieniędzmi, umiejętnościami, to już mówiliśmy.
Um, no, umiejętnościami to mówiliśmy.
Także to są bardzo ważne rzeczy. No i cóż, duchowe wzrastanie.
Tak.
Jeżeli uczymy się, rozwijamy swoje umiejętności, potrafimy się nimi dzielić, plus jeszcze do tego modlitwa i formacja i uczestnictwo w liturgii, no to jest po prostu duchowe wzrastanie, nic, ująć, nic dodać, nic ująć.
Ale musimy mieć też świadectwo, yy, świadomość, nie świadectwo, przepraszam, że w tym, co doświadczamy, czyli i, i w dzieleniu się i wcześniej jeszcze y, uczeniu się pożytecznych rzeczy i dzieleniu się umiejętnościami, mogą się pojawić jakieś rzeczy, które są dla nas, nie wiem, wątpliwościami, których nie do końca rozumiemy. Musimy starać się też je wyjaśnić. To tutaj są jak gdyby w Dzienniku Nowego Życia one porównane do chwastów. Jeżeli dbamy o to, żeby nasze duchowe wzrastanie było porównane na przykład do ogrodu, to równocześnie musimy zwracać uwagę na to, żeby nie zaczęły wyrastać tam chwasty. To mogą być różne rzeczy, to mogą być różne ideologie dziwne, różne jakieś konferencje, które nie do końca są yy, prawdziwe, więc na to musimy też zwracać uwagę, żeby wzrastać duchowo, ale wzrastać w Chrystusie, a nie błądzić gdzieś bocznymi ścieżkami. Duch Święty na pewno nam będzie w tym pomagał, będzie nas prowadził, ale musimy się też oprzeć na pomocy bliźnich, bo nierzadko bliźni jest naszym powodem do duchowego wzrostu.
I mamy fragment z Galatów, piąty rozdział, werset od dwudziestego drugiego do dwudziestego trzeciego. Owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Przeciw takim cnotom nie ma prawa. I jest pytanie, jak to, jak to robić? Nie, jest co robić. Miłość to nie tylko myślenie, czy tylko pragnienie, jest to także decyzja, nauczyciowe zaangażowanie.
No tutaj mamy znowu fragment z Ewangelii Łukasza. On rzekł: będziesz miłował Pana, Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. Z czym to jest związane? To wszystko, co będziemy robić, to wszystko, czego będziemy się uczyli, w czym będziemy chcieli wzrastać, musi być koniecznie, i to jest warunek, który jest pierwszym chyba do spełnienia, przepełnione miłością. Dlatego, że miłość, którą dostajemy w darze od Pana, musimy powielać, przyjmować ją, ale też ją dawać. I wtedy te wszystkie rzeczy, o których mówiliśmy, będą miały sens. Jeżeli nasze nauczanie czy nasze dzielenie się będzie pozbawione miłości, będzie to z przymusu, będzie to ze złością, to wtedy nic z tego dobrego nie wyjdzie. To musi być miłość, która będzie polegała na tym, że my to wszystko chcemy dać w darze.
Ja słucham Cię uważnie i <clears throat> pamiętam z różnych konferencji, że w formacji duchowej, w ogóle w naszym życiu powinniśmy się kierować wolnością. I Zawsze słyszę, że my wszystko robimy w wolności. I jeżeli czujesz, że właśnie do tego Cię Pan zaprasza, to za tym idź. To nie jest tak, że musisz. Jeżeli chcesz, to idź, a Bóg będzie wlewał w Twoje serce tyle miłości, cierpliwości i pokoju, ile w danym momencie <laughs> będziesz w stanie unieść.
To jest zawsze z dwóch pozycji można na to popatrzeć, bo pierwsza sprawa, która dotyczy mnie, idę za czymś w wolności, kieruję się tą wolnością, ale druga strona, która jest naprzeciwko mnie, która daje, no musi dawać z miłością, więc ta wolność w którymś momencie spotyka się z miłością. Zresztą miłość, która jest pozbawiona wolności, tak naprawdę nie jest miłością, tylko jakimś takim mocnym zobowiązaniem, które nie do końca może być właściwe i prawdziwe. Mamy zaproszenie, żeby swoją modlitwę przez najbliższy czas skupić właśnie na tych trzech zaleceniach. Uczyć się pożytecznych rzeczy, dzielić się tymi umiejętnościami, których się nauczymy i przez to duchowo wzrastać. Ogarnijcie to wszystko modlitwą, postarajcie się zaangażować właśnie w tej modlitwie w tych trzech punktach i zobaczycie, co będzie Wam Duch Święty podpowiadał. To jeszcze tutaj sobie dopisałem taki fragment, że czasami ta nauka wymaga od nas dużego zaangażowania, czasami wymaga dużo poświęconego czasu, czasami nawet pieniędzy. To są rzeczy takie bardzo typowo ludzkie. My mówimy cały czas o wzrastaniu duchowym, ale to wszystko może być ze sobą połączone, czyli duchowy wzrost, on nie jest uzależniony od tego, co włożymy w formie takiej materialnej, ale bardzo często włożona forma materialna powoduje to, że nasze serce staje się zdecydowanie bardziej otwarte, chętne do dzielenia się i przez to duchowo wzrastamy. Jeżeli nie jesteśmy przywiązani do tego, że musimy jak najwięcej dla siebie zatrzymać i nie wydać ani złotówki, ani nie poświęcić ani minuty czasu. Więc to pewnie też ma jakieś znaczenie. List do Rzymian, trzynasty rozdział. Przechodzimy do tego fragmentu. Nie jest on długi, możemy go przeczytać, Kasia, w całości może. Zacznij może tą pierwszą część, a ja później zacznę drugi.
Posłuszeństwo wobec władzy świeckiej. Każdy niech będzie poddany władzom sprawującym rządy nad innymi. Nie ma bowiem władzy, która by nie pochodziła od Boga, a te, które są, zostały ustanowione przez Boga. Kto więc przeciwstawia się władzy, przeciwstawia się porządkowi Bożemu. Ci zaś, którzy się przeciwstawili, ściągną na siebie wyrok potępienia. Albowiem rządzący nie są postrachem dla uczynku dobrego, ale dla złego. A chcesz nie bać się władzy? Czyń dobrze, a otrzymasz od niego pochwałę. Jest ona bowiem dla ciebie narzędziem Boga, prowadzącym ku dobremu. Jeżeli jednak czynisz źle, lękaj się, bo nie na próżno nosi miecz. Jest bowiem narzędziem Boga do wymierzania sprawiedliwej kary temu, który czyni źle.
Należy więc jej się poddać, nie tylko ze względu na karę, ale ze względu na sumienie. Z tego samego też powodu płacicie podatki, bo ci, którzy się tym zajmują, z woli Boga pełnią swój urząd. Oddawajcie każdemu to, co się mu należy. Komu podatek, podatek. Komu cło, cło. Komu uległość, uległość. Komu cześć, cześć.
Nikomu nie bądźcie nic dłużni poza wzajemną miłością. Kto bowiem miłuje drugiego, wypełnił prawo. Albowiem przykazania: nie cudzołóż, nie zabijaj, nie kradnij, nie pożądaj i wszystkie inne streszczają się w tym nakazie. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Miłość nie wyrządza zła bliźniemu. Przeto miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa. A zwłaszcza rozumiejcie chwilę obecną. Teraz nadeszła dla was godzina powstania ze snu. Teraz bowiem zbawienie jest bliżej nas niż wtedy, gdyśmy uwierzyli. Noc się posunęła, a przybliżył się dzień. Odrzućmy więc uczynki ciemności, a przyobleczmy się w zbroję światła. Żyjmy przyzwoicie jak w jasny dzień, nie w hulankach i pijatykach, nie w rozpuście i wyuzdaniu, nie w kłótni i zazdrości, ale przyobleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa i nie troszczcie się zbytnio o ciało, dogadzając żądzom. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. I wstrząsające dla wielu określenie władzy jako tej, która jest nadana przez Boga.
Tak, takie,
Bo gdyby...
takie bardzo na czasie, gdzie wokół nas szaleją burze polityczne związane z przekazywaniem władzy i tak dalej, i tak dalej. My chyba jesteśmy tak trochę na uboczu tego wszystkiego, nie ulegamy tym wszystkim emocjom i tym bardziej yy, wpisują się w nasze życie te słowa świętego Pawła, żeby być na tyle uległym władzy, żeby nie stanowić, yy, nie być jak gdyby taką przyczyną ściągnięcia na siebie kary. Dlatego, że władza, która jest nadana od Boga konkretnym ludziom, czy konkretnym, konkretnym jakimś tam grupom ludzi, no jest z jego, z jego dopustu Bożego. My, jeżeli będziemy walczyli z tym, będziemy się przeciwstawiali, to nierzadko będziemy walczyli z planem Bożym na życie i tych ludzi, i, nasz, i nasze same.
Chodzi o to, albowiem rządzący nie są postrachem dla uczynku dobrego, ale dla złego. Czyli ci, którzy są dobrymi ludźmi, <clears throat> którzy czynią dobrze, moralnie się zachowują, przestrzegają zasad, nie mają się co bać prawa, tak? Ani władzy.
No, dokładnie. Ja sobie zapisałem tutaj takie, że przeciwstawianie się władzy, która pochodzi od Boga, jest czasami bardzo trudne do przyjęcia. I to jest właśnie, no niestety, ta nasza taka część taka światowa, która żyje właśnie tymi wszystkimi wydarzeniami. I może nie tyle jest problemem podporządkowanie się komuś, co przyjęcie we własnym sercu, żebym ja nie był takim właśnie opozycjonistą w stosunku do wszystkiego, co nie do końca może być zgodne z moimi myślami.
I nikomu nie bądźcie nic dłużni poza wzajemną miłością.
Przyobleczcie się w miłość, w niej jest całe spełnienie prawa. No właśnie, więc jeżeli my jesteśmy nacechowani miłością, to naprawdę znikną takie wszystkie wzajemne animozje. Będziemy od tego wolni.
Ale, ale nie bądźmy nic dłużni, czyli też nie bądźmy dłużni pieniędzy, nie bądźmy dłużni, nie wiem, co tam jeszcze możemy być dłużni. Yy, czyli oddawa- oddajmy to, co pożyczyliśmy, ale przede wszystkim yy, życzmy innym ludziom dobrze, błogosławmy im i, i pomagajmy w miarę swoich możliwości oczywiście.
Właśnie przykazanie miłości, które tutaj jest no, rozwinięte, przykazanie nie cudzołóż, nie zabijaj, nie kradnij, nie pożądaj, wszystkie inne streszczają się w tym nakazie miłuj. I my doświadczamy tego. Jeżeli w naszym sercu zaczyna gościć miłość, bardzo wiele jest do wybaczania wtedy, bardzo wiele jest do zapomnienia, bardzo wiele jest do popatrzenia na drugiego człowieka jako człowieka czasami bardzo biednego, bardzo upośledzonego, schorowanego, którego no, nie warto gnębić. Wręcz przeciwnie, trzeba mu okazać współczucie, trzeba go podnieść i przybliżyć do Pana Boga.
Są też ludzie, którzy są jak pijawki, wykorzystują naszą dobroć w każdej sytuacji, więc to nie jest tak, że mamy też im ulegać w nieskończoność, bo Pan Jezus też w pewnym momencie mówił, no jestem zmęczony, muszę iść się położyć, muszę odpocząć. My też mamy prawo powiedzieć nie.
Dzisiaj słuchaliśmy rano, to akurat Inga Pozorska mówiła, to był taki Zoom poranny weekendowy i to był list świętego Jana.
Tak.
Świętego Jana powiedziała, znaczy powiedziała, to jest napisane, ona to jak gdyby przybliżyła nam.
Dzisiejszy Ewangelii.
Nie we wszystkich sprawach ogarniajcie ludzi, czy w ogóle inne rzeczy modlitwą. Nie, nie do końca trzeba się zawsze za każdego modlić. Kto zaciąga na siebie grzech śmiertelny, ja nie, nie chcę teraz... Yy...
No zaraz to znajdę.
Tak, Kasia zaraz znajdzie. Natomiast często może być sytuacja taka, gdzie nasza modlitwa nie jest wskazana. Ja wiem, że to jest bardzo trudne do przyjęcia, natomiast zawsze warto w takich sytuacjach powierzyć tą sprawę Jezusowi. Jezu, Ty się tym zajmij. On będzie na pewno zdecydowanie lepiej wiedział, jak w danej sytuacji to ma wyglądać. Jak się nam nie uda szybko znaleźć tego wersetu, to będzie to dla Was zadaniem domowym. Możecie zapisać w komentarzach, który to jest sigiel.
Nie ma tutaj tego fragmentu.
No więc będzie to zdecydowanie zadaniem domowym. Jeżeli będziecie chcieli, to napiszcie w komentarzu i spróbujcie ten fragment znaleźć. Fragment, który mówi o tym, że nie zawsze należy się modlić za kogoś.
Dziękujemy Wam za ten czas i zapraszamy Was na następne spotkanie. Polecamy oczywiście Was wszystkich modlitwie. Polecamy opiece naszej Pani Niepokalanej. Ona na pewno będzie prowadziła nas w taki sposób, żebyśmy nieuchronnie trafili na szczęście w objęcia Pana Jezusa, jej Syna. Do następnego razu.
Amen.
Z Bogiem.
Bogiem.